Dzisiaj gościmy w siedzibie Państwowej Straży Pożarnej w Bełżycach. Chcielibyśmy przybliżyć Państwu strukturę organizacyjną oraz charakter pracy, a raczej służby strażaka. Informacjami tymi zgodził się podzielić z nami pan Zbigniew Kotłowski, dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej w Bełżycach. Panie Zbigniewie, wie, od kiedy działa placówka Straży Pożarnej w Bełżycach?
Yy, tutaj mam nam, yy, rozumiem, że rozmawiamy w tym momencie o Państwowej Straży Pożarnej, tak, prawda? Yy, myślę, że zasadnym byłoby odnieść się do, do czasu historii i pożarnictwa jako takiego w Bełżycach, a pożarnictwo to sięga, moi drodzy, czasów, tak naprawdę czasów, kiedy zaczęły istnieć Bełżyce, kiedy zaczęło istnieć miasto Bełżyce, czyli to były yy, Bełżyce zyskały prawa miejskie w tysiąc czterysta siedemnastym roku. Yy, I już wtedy po prostu była to zna-, znaczna osada, znaczne miasteczko, gdzie yy, zważywszy na strukturę zabudowy tych pożarów było bardzo dużo, więc ludzie zaczęli się coraz bardziej jednoczyć, zaczęli sobie wzajemnie pomagać. Yy, po wielu, wielu latach, a w, a w zasadzie wiekach, yy, żeby już tak nie, wcho-, nie wchodzić w szczegóły, yy, okazywało się, że tych pożarów było coraz więcej, były coraz bardziej niebezpieczne, im większa ta zabudowa była, im większa ta infrastruktura. W związku z powyższym yy, mieszkańcy Bełżyc, obserwując yy, inne straże, straże ochotnicze i straż zawodową z Lublina, yy, która działała, która przyjeżdżała również tutaj do pożarów yy, istniejących na terenie yy, właśnie Bełżyc, zobaczyli, że ma to głęboki sens, taka, taka struktura, taka instytucja, że jest bardzo potrzebna mie-, mieszkańcom. Dlatego też w roku tysiąc dziewięćset trzynastym zawiązał się komitet organizacyjny yy, pod patronatem wielu znamienitych w tym czasie mieszkańców yy, Bełżyc, którzy, którzy zawią-, zawiązali taką, taką Pierwszą jednostkę ochotniczą. Ona miała sześćdziesiąt osób, tam były tak, takie fajne pojęcia wtedy istnieja, istniały, jak tam bosakowy, toporowy, sikawkowy, tam wodny, takie, ta, ta, tak, tak, no, to, to były zupełnie inne pojęcia, dzisiaj niefunkcjonujące. Yy, bardzo szybko okazało się, że, te, że, że, ta, że ta jednostka spłaciła dług wobec społeczeństwa, e, uczestnicząc w wielu pożarach, e, ratując e, dobytek mieszkańców, ratując ludzi e, tutaj na miejscu, tu, tudzież w najbliższych okolicach. E, następnie w roku e, pięćdziesiątym szóstym Bełżyce zostały podniesione do rangi miasteczka powiatowego. W związku z powyższym wtedy, wtedy też właśnie została tutaj powołana Straż Pożarna już zawodowa, czyli, czyli powstała Komenda Rejonowa Straży Pożarnej i Zawodowa Straż Pożarna na ulicy Lubelskiej. Wy pewnie nie wiecie, gdzie to jest, ale tak, jak, jak, jako, że tak powiem, takie wskazanie, taki rys historyczny wam powiem, że to jest ten budynek na wprost obecnego Urzędu Miasta i Gminy Bełżyce. Tam, gdzie jest obecnie Urząd Pracy. Tam dawniej mieściła się siedziba Straży Pożarnej, zarówno Ochotniczej Straży Pożarnej, jak i Zawodowej Straży Pożarnej. I to są początki, że tak powiem, Zawodowej Straży Pożarnej. Po dwóch latach ten budynek został, czyli w pięćdziesiątym ósmym budynek, budowa tamtego budynku została zakończona, budynek został zasiedlony i przez ładnych kilka lat tam funkcjonowano. Do lat siedemdziesiątych, zważywszy na to, że staraniami moich wielu poprzedników sprzętu przybywało coraz bardziej, ludzi również, Komenda rejonowa działała bardzo prężnie, O S P również. Moi drodzy, zaczęło się nam robić ciasno w tamtym, w tamtych zabudowaniach, ponieważ tamte zabudowania należały do, tak naprawdę do O S P. Zostały one sprzedane, te pieniążki zostały zagospodarowane w poczet budowy tego oto obiektu, w którym jesteśmy w tym momencie. Było to w latach wczesnych latach siedemdziesiątych, tam to jest rok siedemdziesiąty, siedemdziesiąty drugi. I ten, ten budynek został wzniesiony również, również się po nie w czasie, bo po, po następnych powiedzmy dwudziestu latach eksploatacji tego budynku również okazało się, że jest on za mały. W związku z powyższym, tak jak tutaj widzicie, jest takie, takie, takie nadproże, tam widać i, i po prostu został przedłużony, cały budynek został przedłużony o, o kolejną część. I, i funkcjonujemy tutaj do dzisiaj.
Następnie, e, następnie, e, moi drodzy, e, w ramach reform e, administracyjnych e, Bełżyce utraciły, e, utraciły rangę powiatu. E, W tym momencie, jak Bełżyce utraciły e, rangę powiatu, przestała e, również istnieć e, Komenda Rejonowa Państwowej Straży Pożarnej. Pozostała tylko wtedy, e, i było to w roku dziewięćdziesiątym pierwszym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. W związku, w związku z powyższym pozostała tutaj tylko zawodowa Straż Pożarna, czyli odpowiednik dzisiejszej J R G. Nazewnictwo się zmieniło. Natomiast, natomiast no i wtedy, i wtedy zmieniła się też nasza podległość administracyjna, bo tak jak mówię, z racji tego, że tu przestała istnieć komenda rejonowa, zostaliśmy przydzieleni do Komendy Rejonowej Straży Pożarnej w Opolu Lubelskim. Tam podlegaliśmy bezpośrednio. Efektem również tych reform niekorzystnych dla Bełżyc, niekorzystnych dla straży, co tu dużo mówić, okazało się również to, że utracili, zmniejszył się nasz rejon działania z pięciu gmin, które mamy, mieliśmy pod swoją pieczą, do czterech gmin, to znaczy utraciliśmy gminę Chodel. Po upływie wielu lat okaz-, oka-, nastąpiła kolejna reforma administracyjna, na mocy której stwier-, stwierdzono, iż, iż właści-, bardziej właściwa będzie podległość pod Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie i tak też się stało w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim w styczniu. Zostali, na-, nasza podległość administracyjna zmieniła się, to znaczy w tej chwili podlegamy pod Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie. I to tyle pokrótce, jeżeli chodzi o rys historyczny, że tak powiem, Straży Pożarnej w Bełżycach.
Czy pamięta Pan swoją pierwszą akcję?
Więc, tak jak już powiedziałem, jest to pojęcie względne, dlatego że moja pierwsza akcja odbyła się, pierwsz, pierwszą swoją akcję miałem po, po dwóch miesiącach nauki, a uczyłem się na początku w Krakowie, w szkole chorążych. I, i tam już po dwóch pierwszych y, miesiącach takiego stażu już wyjeżdżaliśmy do swoich pierwszych zdarzeń, do swoich pierwszych akcji. Y, Pamiętam tą akcję. Była bardzo drastyczna, szczerze powiedziawszy, nie powinienem o niej mówić, bo, no bo po prostu była, była bardzo, bardzo nie, niesympatyczna. E, Po prostu była, była z ofiarami w ludziach, była po prostu no, bardzo, bardzo nieprzyjemne e, sytuacje. No, po prostu nie, nie, nie powinniśmy tego publikować, upublicznić. No, natomiast e, na, na pewno pamiętam, na pewno będę to pamiętał do końca swojej kariery zawodowej, a myślę do końca swojego życia, bo myślę, że miało to bardzo duże przełożenie na moją psychikę.
Jaki czyni załoga straży pożarnej i jaką ilością wozów dysponuje?
Yy, moi drodzy, yy, struktura zatrudnienia w Straży Pożarnej w Bełżycach yy, kształtuje się następująco. Yy, Jest zatrudnionych tutaj trzydzieści pięć osób. W tym są to dwie osoby tak zwane administracyjne, czyli jest dowódca jednostki w mojej skromnej osobie, tudzież mój zastępca. I są trzy zmiany po jedenaście osób. Oni pracują w systemie dwadzieścia cztery godziny mają pracy, po czym idą na czterdzieści osiem godzin do domu. Dlatego są trzy zmiany, jest taka rotacja.